To był dosyć ciekawy kwartał. Z jednej strony, z jednej strony mieliśmy duże obawy co do surowców przede wszystkim i do tego, co robiła jakby z surowcami susza i z tym, co działo się również na świecie w tym zakresie. Z drugiej strony również mieliśmy do czynienia chociażby ze zniesieniem tarczy dotyczącej V A T-u, czyli z podwyżką V A T-u na dosyć dużą ilość żywności. No plus już może poza kwartałem pierwszego lipca mieliśmy jakby zmianę cen energii i podwyżkę cen energii, w tym właśnie dla zakładów przetwórczych. To z kolei wszystko jakby generowało dodatkowe koszty produkcji, natomiast, natomiast jeżeli chodzi z kolei o eksport, to nie był to wcale zły czas dla polskiego eksportu. Można powiedzieć, że utrzymujemy tendencję z zeszłego roku, jeżeli chodzi o polski eksport żywności. Także można powiedzieć, że ten eksport jest dalej bardzo kluczowym elementem naszej, naszego wyniku finansowego. No i cóż, i to tak mniej więcej można by opisać. Kondycja jest w miarę dobra, aczkolwiek producenci cały czas wskazują na to, że przy dalszym zwiększeniu obciążeń dla przedsiębiorców, dla producentów żywności, ta konkurencyjność po prostu będzie sukcesywnie spadać. Jeżeli chodzi o ceny żywności, to jeszcze jest za wcześnie, żeby ocenić tak naprawdę ten rok. Inflacja jest dużo, dużo mniejsza niż ta sprzed roku, czy nawet ta sprzed dwóch lat, gdzie mieliśmy wzrosty cen rzędu kilkunastu procent. Teraz mamy wzrosty cen rzędu dwóch, trzech, czterech procent rok do roku liczone, więc to jest ciągle relatywnie niski poziom. Oczywiście mamy, mamy trochę zawirowań na rynku, które nie do końca odzwierciedlają realny poziom cen. Z jednej strony pierwsze półrocze to bardzo ostra walka konkurencyjna sklepów, sieci przede wszystkim między sobą, głównie walka na ceny i przyciąganie konsumenta właśnie niższymi cenami. Z drugiej strony mamy faktycznie w tej chwili chociażby masło, które jest produktem bardzo silnie drożejącym, mimo że z kolei w tamtym roku taniało bardzo mocno, bo staniało praktycznie o kilkadziesiąt procent. Więc, ale ogólnie, jeśli popatrzymy na sytuację w cenach żywności, to można powiedzieć, że ten rok mimo wszystko w porównaniu do lat ubiegłych jest rokiem relatywnej stabilizacji cen i myślę, że to na konsumentów powinno nas cieszyć, aczkolwiek wyrażamy obawy co do końcówki tego roku i czy nie dojdzie do pewnego rodzaju kumulacji czynników mających wpływ na wzrost cen żywności, czyli właśnie energia, częściowo surowce, częściowo zagrożenia w braku dostępu do surowca, chociażby związane z wejściem w życie przepisów dotyczących o wylasianiu. To są przepisy, które mogą ograniczyć import na teren Unii Europejskiej, chociażby takich surowców jak ziarno kakaowca, soja, kawa i kilka innych, olej palmowy. I to dosyć poważnie, więc tu trochę jest obaw, czy przypadkiem gdzieś nie nastąpi skok cen żywności w okolicach listopad, grudzień. Naprawdę bardzo trudno jest określić, o ile procent. Na razie mamy tą w miarę stabilną sytuację, czyli mówimy o wahaniach rzędu dwóch do trzech procent rok do roku, bo, ta, bo tak można liczyć, miesięcznie to są w ogóle ułamki procenta, więc nie jest to dużo. No, masło jest bardzo takim nietypowym właściwie przykładem, bo masło jest produktem, którego ceny nie do końca zależą wyłącznie od rynku polskiego. I tutaj faktycznie no, mamy skok już wyraźny, ale masło nie decyduje o wszystkich cenach żywności czy o średniej inflacji cen żywności, mimo że jest bardzo popularnym produktem. No tu faktycznie pojawiają się szacunki, że kostka masła kosztować może nawet dziesięć złotych, aczkolwiek patrząc na to, że, że rynek dosyć aktywnie reaguje na wzrosty cen i zakłady mleczarskie dzięki temu, że masło jest trochę droższe, wzna-, wznawiają większą ilość produkcji, bo wcześniej przerzucały się na, chociażby na produkcję serów, które były bardziej opłacalne, no to może jest szansa, że do tych dziesięciu złotych nie dojdziemy, dziesięciu złotych średnio oczywiście. Jeśli chodzi o surowce, to, to na razie nie widać jakiegoś większego problemu. Mamy zapasy zbóż, sezon też był w miarę dobry. Oczywiście to też trochę zależy na, od sytuacji na, na świecie, ale tu nic nie wskazuje na to, żebyśmy nagle mieli te zapasy stracić w jakikolwiek sposób. Natomiast na produkty zbożowe, czyli chociażby chleb, bardzo mocno oddziałuje cena energii i cena pracy, a te dwa czynniki bardzo mocno nam wzrosły w pierwszej połowie roku i teraz od lipca energia, płaca minimalna oczywiście, więc mimo że ceny surowców mogą być relatywnie stabilne, to faktycznie jeśli chodzi o ceny produktów zbożowych, te, te kilkuprocentowe wzrosty są całkiem możliwe.